Daria!
Czegoś zapomniałam?
Ty też wiedziałeś?
Ty teraz też wiesz i co to zmienia?
Nie powiedziałaś mu?
No, za błędy trzeba płacić.
Dobre z ciebie dziecko.
Każdy kiedyś mądrzeje.
Każdy powinien ponieść konsekwencje swoich czynów.
I kto to mówi?
Nie ma złej drogi do sukcesu.
Co ty tu robisz?
Ja. Ale to ta flądra go umotała.
Może jak go poznasz bliżej, to zmienisz o nim zdanie.
Idź się napij. Melisy z Melisą.
Najważniejsze jest to, żeby ona czuła, że ją wspieramy, rozumiesz?
Jakoś nie czuję satysfakcji.
Dziwny z ciebie człowiek.
A czy ty czujesz coś do niego?
A co to ma teraz za znaczenie?
Nie chcę litości.
Łatwiej będzie bez ciebie.
Sama kiedyś byłam w takiej sytuacji i też znalazł się ktoś, kto mi pomógł.
Powiesz mi o tym?
Widzę, że się starasz, doceniam to. Oby ten rok był lepszy niż poprzedni.